Stanek kranik.
Ja pana się pytałem, nie pana.
Kropla wody.
Dobrze, okej. A jakby pan ujął to?
Świetny kranik.
Czekamy na dyskusję na ten temat. Dobra woda?
Najważniejsze, że mokra, panowie.
I to, słuchajcie, to jest tlenek wodoru, uprzedzam. Uprzedzam wszystkich, to jest tlenek wodoru H2O.
Dorotka, ile dwutlenek?
Tlenek wodoru, nie masz pojęcia. Tlenek wodoru, H2O.
Dwa.
H2O.
Ale po ile?
A ja nie wiem, dlaczego tak nazwali. Krótki komentarz do tego, co się dzieje tutaj. Brak komentarza, tak? Czy coś piękny, po takiej wyczerpującej drodze.
Piękny, piękny wodopoik.
A jak panu się podoba ta sytuacja cała?
Tak, cudowna.
Cudowna, dobrze.
Szczególnie pod górkę.
O, mamy następnych kolarzy. Zapraszamy, zapraszamy tutaj bliziutko, bliziutko.
Tutaj wyszynk procentowy.
To jest dobra woda, dobra woda, czysta woda.
Woda, wódka czysta.
Uwaga, auto, uwaga, stop, stop. Bye, bye. O tak, bardzo dobre określenie. Czyli jak samopoczucie? Proszę grupy, ogólną informację.
Dziękujemy coraz gorzej.
Mamy godzinę 16, ile?
To jest świetna rozgrzewka przed jutrzejszymi górami, bo tutaj płasko, troszkę to.
Jakiś krótki komentarz, jak grupa się spisuje w stosunku do tych trzech grup pozostałych. Ten palec wskazuje wszystko. A u Państwa jak sytuacja? Przepraszam, że tak przerwałem ciekawą rozmowę. Jak sytuacja? Smacznego, dobrze. Energetycznego, smacznego.
Ręcznik, ja bym się wykąpał.
Jak u Ciebie fotki? Były fotki dzisiaj? Teraz, na tej trasie? Śmiało, powiedz Kasiu, były dzisiaj fotki. O, lejesz na mnie, dobra.
Olała cię. Olała cię.
Olałaś mnie. Narzeczona mnie olała. Trudno, bywają takie narzeczone, dobra.
Nie wiem, czy Janek ci na to pozwoli. Chyba twoja narzeczona.
Prokurator?
Nie.
Nie, no to spoko będzie, przeżyjemy to jak. Słuchajcie, mówcie coś, bo to są najpiękniejsze chwile. Spojrzyj na za 20 lat. Ja mam nawijać tylko?
Nagraj ten plusk. Ten plusk nagraj.
Ale to jeszcze ten język migowy musiałbyś podłożyć pod to.
No powiedz coś, no. Krótki komentarz, jeszcze jeden.
Zdycham.
Ale ciągle jesteśmy w prowadzeniu. Premię górską. O, zróbmy jakąś premię górską. Wyznacz nam premię górską.
A w przodzie jedzie.
Górska premia. Na przykład za kilometr, no nie wiem, pierwszego stopnia jakaś będzie premia.
Na trzecim piętrze u nas w apartamentach.
Finał to będzie przy autobusie. Słuchajcie, umawiamy się, że finał tego wszystkiego jest przy autobusie. Kto pierwszy dotknie oponu autobusu.
Dostaję całusa od kierowcy.
Wiadomo, czy znajdziemy autobus.
Czy autobus nas znajdzie?
Bo nie wiem, czy on trafi sam do hotelu.
Dobra, czyli tak zwane już zamykamy dyskusję. Pomału jedziemy dalej, tak?
Na razie trzymam kamerę prosto, bez dużego pochyłu.
Tak, ale ci się chwieje, chwieje.
Tobie się chwieje twój obraz na razie. Kamera jest stabilna.
Może ciebie trochę nakręcimy, co?
Kogo?
Ciebie trochę, co?
Właśnie.
No dobra, to właśnie nakręć mnie trochę, tylko ja muszę gdzieś usiąść.
Dobrze.
A tylko nie ruszaj kamery, Jezu, co ty robisz?
Cicho, cicho, cicho.
Co?
Cicho.
Kręci cię.
To jest pełna amatorka.
Pokazuj się, obejmuj się razem z naszym pilotem, kochany.
Okej. To jest autor całego przedstawienia, ten, który najwięcej gada.
To ja, Stanisław, inżynier, projektant.
Stanisław. Nie, nie, ty jesteś projektant, dlaczego?
Projektant, o, tego.
Wody.
To H2O, to wiem z uczelni, to jest tlenek wodoru, bardzo przyjemne. W dotyku. Dobrze się pije. Razem z wódką.
A możesz coś powiedzieć mądrego?
Tak. Tak, tak.
To dziękujemy.
Jestem tu. Jestem, więc jestem.
Jestem Stanisław.
Dziękuję.
<laughs>